Czołem stalkerzy, witamy w nowym, starym formacie wiadomości ze świata Stalkera i oczywiście tematów zbliżonych.
Jak dobrze znów was przywitać, miłe stalkerki i zacni stalkerzy.
Dziś tak w drodze wyjątku razem, bo będą ogłoszenia parafialne, ale zanim będą ogłoszenia, to jeszcze słówko wyjaśnienia dla tych, którzy trochę wypadli z obiegu. Skleiliśmy ponad 40 chyba, albo ponad 50 filmów z tej serii, ale jesteśmy w tym tak dobrzy, że dorobiliśmy się zaciekłych antyfanów w postaci Stalker.pl, którego czołowi użytkownicy za zgodą i cholera wie czy nie sugestią administracji zasrali nam cały kanał copy strike'ami.
Ty, weź może nie mów, że zasrali.
A to czemu?
Lepiej będzie brzmiało zdefekowali albo oddali stolec. W zasrywaniu widzę potencjał do demonetyzacji za przekleństwo, prokuratora za obrażanie niewinnej przecież społeczności.
No powiedziałbym, obyś tylko nie wykrakał, ale obawiam się, że i tak wykraczasz, bo przywołanie ich w filmach w kontekście tego, co nam zrobili, skutkuje kolejnymi zgłoszeniami. No ale dobra, dosyć zamulania. Fakt, troszkę nas nie było, ale z drugiej strony wcale się nie obijaliśmy, przynajmniej nie za bardzo. Ja na przykład skorzystałem i pojechałem sobie na wakacje i to na wakacje nie byle jakie, bo do Łodzi, no ale niestety szybko wróciłem, kiedy okazało się, że jest tam więcej mutantów niż w samym centrum zony. <laughs> Nie, żartuję. Łódź to spoko miasto, ciężko je odróżnić od Prypeci po 30 latach od katastrofy.
Od katastrofy Prypeci?
No tak, dlatego że Łódź jest jakieś 691 lat od katastrofy. No a ty? Co robiłeś?
Próbowałem bez powodzenia przybrać konsystencję monolitu.
No to mam nadzieję, że tę prawdziwą, a nie tę rzadką, brązowawą, która zwykła owiewać rześką, nieco kwaśną bryzą polskie community Stalkera. No ale dobra, może nieśmieszne, cringe'owe żarty na bok, przejdźmy powoli do rzeczy. Na początek może dwa słowa o naszych odczuciach, co ty na to?
Oj tam, oj tam, od razu odczuciach. Po prostu wróciliśmy na posterunek, więc wszystko powoli wraca do normy.
I jak się z tym czujesz?
W sumie całkiem nieźle.
Gratuluję, właśnie odkryłeś odczucia.
Nie mądruj, bo dostaniesz w ten napromieniowany łeb.
Niestety już dostałem, dlatego namówiłem cię na założenie tego kanału i teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Wracając do tematu, nie wszystko jest po staremu, bo kilka rzeczy musieliśmy stety i niestety zmienić. No ale jakby nie patrzeć, jesteśmy przecież światem Stalkera.
I centrum zony też, przypominam.
Tak, centrum zony, które ciągle się zmienia. Wszystko jest takie samo, ale jednak trochę inne. Stare ścieżki znikają z dnia na dzień, nowe powstają po każdej emisji.
No i my też siłą rzeczy tym zmianom podlegamy. Jesteśmy w sumie tacy jak wcześniej, ale pod kilkoma względami jesteśmy takim nieco zdeformowanym, chociaż może to nie jest dobre określenie, ale w tej chwili nie przychodzi mi inne do głowy. Zdeformowanym i na pewno mniej zmotywowanym odbiciem lustrzanym tego, czym byliśmy przed tym wszystkim. Z drugiej strony wydaje mi się, że już raz nam się udało zebrać was wszystkich tam po drugiej stronie do kupy. W jakiś sposób uda się to jeszcze raz, bo ja dalej sądzę, że społeczność Stalkera w Polsce to oprócz kilku zazdrosnych o dobry content buców, także fajni ludzie, którzy potrafią działać w grupie i jakoś tak zbierać się wokół różnych projektów poświęconych temu tematowi.
Skromnie mówiąc, sami jesteśmy tego dobrym przykładem.
Jasne, że tak, ty jesteś ten fajny, ja z kolei działam w grupie jednoosobowej.
Słowem, najgorsze za nami. Teraz powinno być już łatwiej. Przy okazji chcieliśmy podziękować za zaskakująco liczne pytania z waszej strony o to, co się z nami dzieje. Atakowaliście nas wszystkimi możliwymi kanałami komunikacji i choć było to bardzo miłe, to było nam trochę głupio ciągle prosić was o cierpliwość. Dobra, starczy tego słodzenia. Mamy jeszcze coś na początek?
No pewnie, ogłoszenia parafialne w kwestii kolejnego filmu i nie tylko.
Chyba filmów. Tu króciutko. Pojutrze około 18 pojawi się na kanale krótki klip, który powie wam, co będziemy robić dalej. Część się ucieszy, część rozczaruje.
No, ja bym się tam ucieszył. W każdym razie zapraszamy zainteresowanych, tych niezainteresowanych też zapraszamy, bo może jednak się zainteresują. Drugie ogłoszenie parafialne związane jest natomiast z samymi newsami, bo w związku z rosyjską agresją na Ukrainę zdecydowaliśmy się całkowicie zrezygnować z informowania o projektach tworzonych przez rosyjskich faszystów. Chyba że w celach humorystycznych. Oczywiście nie mam na myśli wszystkich Rosjan, tylko tych, co do których istnieją uzasadnione podejrzenia. Tak czy siak dziękujemy Fenomenowi za podesłanie pomocnych w identyfikacji wielu delikwentów materiałów. No i od razu uprzedzam, że jeśli dla kogoś nasza niechęć do promowania rosyjskich faszystów będzie politykowaniem, to może zamiast pisania komentarza, który w zasadzie i tak bardzo szybko zignorujemy, a potem usuniemy, zalecam zdrowotnego baranka w najbliższy krawężnik. I to chyba na razie tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. W trakcie filmu prawdopodobnie będzie jeszcze jedno, ale to już zainteresowani wyłapią sobie podczas oglądania. Teraz natomiast nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Was na nowe
Ale też trochę stare.
Stalker World News.
Na pierwszy ogień idzie sprawa kradzieży materiałów ze Stalkera 2. Rosjanie, bo któż by inny, weszli w posiadanie materiałów z jakiegoś etapu produkcji gry. Możemy się tylko domyślać, w jaki sposób im się to udało, bo przecież nie ma sensu słuchać ani czytać ich oficjalnych wypocin, pełnych pokrętnego tłumaczenia i prorosyjskiej propagandy sukcesu. Tak czy siak, Rosjanie zdobyli materiały, potem postawili GSC żądania z kosmosu i zagrozili publikacją wszystkiego, jeśli firma się nie ugnie. Deweloperzy odpowiedzieli, że mają to gdzieś, ponieważ chodzi o materiały archiwalne i nieaktualne. Poprosili też fanów o zignorowanie przecieków i czekanie na premierę Stalkera 2. Jak się zdaje, większość fanów, w tym także i my, zastosowała się do prośby GSC. Kiedy kilka dni później Rosjanie faktycznie zaczęli publikować kolejne materiały, ci, którzy skusili się na zajrzenie do przecieków, w tym jeden z naszych stałych współpracowników, są zgodni. Materiały pokazują, że Stalker 2 wygląda naprawdę dobrze zarówno w kwestii odniesień do trylogii, jak i nowoczesnej produkcji na topowym silniku. Ta prowokacja się Rosjanom ewidentnie nie udała, ale od kilku tygodni odgrażają się, że zrobią więcej. Tyle, że teraz przypomina to już narzekanie rozpieszczonego dzieciaka, któremu rodzice zabrali za karę zabawkę. Ani nikt nie traktuje tego poważnie, ani nikogo to specjalnie nie obchodzi. Stalker dostanie własną grę planszową i przygotują ją Polacy z Awaken Realms. Gra będzie przeznaczona dla jednego lub nawet czterech graczy i zabierze nas w dobrze znane rejony strefy wykluczenia. Ludzie odpowiedzialni za stworzenie tego projektu obiecują wierność oryginałowi i chyba jak przyjdzie pora, to będziemy chcieli to sprawdzić. Zestaw prezentuje się przyzwoicie i trzymamy kciuki za to, żeby się udało. Kolejną i najnowszą informacją z podwórka Stalkera 2 jest nawiązanie przez GSC współpracy z firmą produkującą napoje energetyzujące Non-Stop. Deweloperzy już przy okazji prac nad trylogią współpracowali z tą firmą, choć efekty tej współpracy mogli podziwiać tylko gracze z krajów wschodu. W polskiej wersji mieliśmy energetyka marki Stalker. Teraz wszyscy będziemy popijać Non-Stopa, a krótki materiał, jaki to zapowiadał, cóż, nie wygląda najlepiej. Statyczne tło i dość kiepska animacja odstają poziomem od tego, co widzieliśmy w poprzednich zwiastunach. Tim Cain, czyli jeden z ojców Fallouta, założył swój kanał na YouTube. Jest to informacja o tyle istotna, że w swoich filmach opowiada o kultowych RPG-ach, przy których pracował, a także udziela wielu bezcennych z punktu widzenia fanów informacji. Nigdzie indziej nie dowiecie się, jaki był prawdziwy cel istnienia krypt w Falloutie 1 i 2. I choć teraz, kiedy Bethesda posiada prawa do marki, jest to w zasadzie już nieistotne, to dalej jest to coś dużego dla wszystkich fanów gierkowego lore. Zajrzyjcie do Tima w wolnej chwili.
Bardzo ważną i trochę już nieświeżą, ale ciągle istotną informacją jest to, że twórcy trylogii Metro udostępnili narzędzia moderskie do Metro Exodus. Dzięki integracji z Mod.io wszystko ma być wygodniejsze w użyciu i zarządzaniu stworzonymi przez siebie produkcjami. Ale teraz, kilka miesięcy po upublicznieniu Exodus SDK, treści stworzonych przez społeczność jest bardzo mało. Czy to ulegnie zmianie? Trudno powiedzieć, ale Dying Light 2 połączył siły z tym samym serwisem miesiąc wcześniej i jak do tej pory ma zdecydowanie bogatszy katalog pozycji. Kontynuując temat serii Metro, to opowieść o ciekawie rokującym modzie do Metro 2033 chyba się dla nas zakończyła, bo najwyraźniej jego twórcy stoją po złej stronie barykady. Jeszcze się temu w wolnej chwili przyjrzymy, ale samo modowanie serii chyba dopiero nabiera tempa. Jednym z ciekawie rokujących projektów jest Last Hope ukraińskiego PyTeamu. Mod zabierze nas do tuneli metra pod Kijowem i ukaże się albo w tym roku, albo dopiero w 2024. Zawsze możecie też czekać na bardziej szalone projekty, jak na przykład remake Wolfensteina 3D na silniku Exodusa. Gamma, czyli gigantyczny zautomatyzowany modułowy modpack, to jedna z najpopularniejszych paczek modów do jednego z najpopularniejszego moda do Stalkera, Anomalii. Nie tak dawno temu ujrzała światło dzienne wersja 0.9, w której pojawiło się kilka wartych uwagi zmian, jak na przykład ulepszone zachowanie postaci niezależnych, implementacja Reshade'a, kilka nowych pukawek i nieco zmian dotyczących balansu. Wisienką na torcie jest autoloot, dzięki któremu zapełnimy ekwipunek tonami śmieci bez potrzeby schylania po nie. Jeśli szukacie w Stalkerze jeszcze większego skomplikowania rozgrywki i wciskanych już nieco na siłę systemów mających zwiększać realizm, to w opisie macie link do Discorda Gammy. A ja zastanawiam się, czemu nawet ogólnopolskie serwisy o grach napisały o tym modzie, a u nas nie było ani słowa. Skoro o tym mowa, to czas na jeszcze jedno ogłoszenie.
Jeśli uważasz, że masz dwie ręce, umiesz mówić, lubisz Stalkera, nie jesteś burerem, bo jednego już mamy i nawet za dopłatą nie przyjmiemy kolejnego i chciałbyś lub też chciałabyś poświęcić trochę czasu na pisanie o Stalkerze i tematach pokrewnych w naszym ujmującym towarzystwie, to robisz tak. Spisujesz sobie gdzieś ten adres, potem piszesz newsa na dowolny temat, jakkolwiek związany z tym, czym się zajmujemy, dodajesz parę zdań o sobie, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy do czynienia, no i wysyłasz do nas maila. Damy znać, jeśli będziemy zainteresowani.
Wyszło Dead Island 2, ale chyba nie musimy wam o tym przypominać, ponieważ wydawca już poinformował, że gra w pierwszy weekend przebiła milion sprzedanych kopii, co przełożyło się na 11 milionów rozegranych godzin. Oceny w prasie są w zasadzie średnie, bo choć Martwa Wyspa 2 nie jest zła, to ma problemy z utrzymaniem właściwego tempa rozgrywki i zbyt szybko pokazuje wszystkie karty, przez co szybko się nudzi.
Jak być może wiecie, na terenie tej prawdziwej zony znalazła się mała wioska Otaszew. GSC oficjalnie nigdy jej do stalkerskiego kanonu nie włączyło, ale zamierzają to zrobić twórcy Lost Alpha DC pracujący nad swoim nowym projektem. Pokazano oszczędne materiały z prototypem wioski i cóż, wygląda jak typowa wioska w Stalkerze. Niemniej nowe poziomy i odmienione oblicze zony, jaką znamy od 15 lat, jest zawsze na plus. Vostok Games, czyli firma powstała po anulowaniu Stalkera 2 w 2011, jak do tej pory przygotowała dwie gry, z czego jedna już nie żyje oficjalnie, a druga w sumie to nie wiemy, bo Vostok nigdy jej nie skasował, ale jest już niegrywalna. Od jakiegoś czasu wiemy, że firma pracuje nad kolejną grą, tym razem zbudowaną na Unreal Engine 5 strzelanką. Wakatów jest sporo, bo oprócz projektantów sztucznej inteligencji i programistów przydadzą się ludzie od projektowania poziomów, tworzenia roślinności i wielu innych. Link do ofert znajdziecie w opisie, jeśli chcecie spróbować swoich sił. Gry tworzone przez jedną osobę nigdy nie mają łatwo, ale gracze wybaczają takim projektom bardzo dużo, o ile są wystarczająco dobre. Road to Vostok, tworzone przez jednego Fina, ma dużą szansę być świetną produkcją, ale ambicje twórcy mogą okazać się dla niego zgubne. Na razie jednak radzi sobie wyjątkowo dobrze, informując cyklicznie o kolejnych postępach. Kilkanaście dni temu demo gry wzbogaciło się o kolejną aktualizację, w której sprawdzimy większy, ale ciągle maleńki fragment mapy, pobawimy się nowymi zabawkami oraz pogodą. Burza robi naprawdę świetne wrażenie i dodaje sporo do i tak ciężkiego klimatu całości. Demko znajdziecie na Steamie, a link jak zwykle w opisie. Pamiętacie moda do Stalkera, który zabierał nas aż na Księżyc? Do grania po polsku na centrum zony, po angielsku na ModDB. Teraz na horyzoncie pojawiło się coś nowego, co nie gwarantuje tak długiej wycieczki w przestrzeni, ale w czasie już tak. War Regiment przeniesie nas w czasy II wojny światowej i wykorzysta do tego starego dobrego X-Raya. Mod będzie przeznaczony do rozgrywki wieloosobowej, gdzie naprzeciwko siebie staną dwie drużyny. Z perspektywy czasu żadna z nich nie jest dobra, ale w sumie to samo można powiedzieć o wolności i powinności, prawda? War Regiment nie ma jeszcze daty premiery, ale podobno nie będziemy na niego długo czekać.
News dla wielu zainteresowanych tematem już trochę stary, ale dalej wart wspomnienia, jako że nowe i dobrze zrealizowane mechaniki w Stalkerze są zawsze w cenie. Deweloperzy Anomaly opracowują z myślą o wersji 1.6 system otwierania zamków. Udostępnione klipy pokazują, że wszystko działa podobnie do Skyrima, Dying Lighta i wielu innych gier, w których dostawanie się do zamkniętych skrzynek lub pomieszczeń wiąże się z małą zagadką zręcznościową. I to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo. Good hunting, Stalkers.